Każdy mecz jest specjalną motywacją. Generalnie poruszanie się w tym nie jest takie proste, bo i innym aspektem jest utrzymanie koncentracji, takiej powiedzmy przygotowania do meczu, kiedy, kiedy punktujesz dobrze, a inaczej też kiedy jesteś na porażce. Wydaje mi się, że tak jak jechaliśmy na Arkę Gdynia i, i to było takie spotkanie dużej wagi, jeżeli chodzi do, o ten moment wtedy w, dwóch drużyn o pozycję w tabeli. Tak samo tutaj wydaje mi się, że dla naszego rywala, jak i dla nas to spotkanie ma bardzo dużą wagę i, i wydaje się z tej perspektywy, że zapowiada się bardzo interesująco. Wiadomo, że przygotowując się do meczu człowiek stara się przewidzieć praktycznie wszystko. Wiadomo, że ja nie chcę tego tutaj jak gdyby tłumaczyć, bo nie lubię się tłumaczyć. Wiadomo, że ta rano, gdy wstaliśmy, ta absencja Pawła Barnowskiego była dla nas zaskoczeniem. Też jakąś trudnością było to, że, że Kamil Pajnowski, który, który jest przygotowywany właśnie do roli tutaj zastępstwa za Mizierskiego czy Barnowskiego, tego na pewno nam tutaj zabrakło. Musieliśmy kombinować, w jakim stopniu Gabriel Matei nie zawiódł, bo ten mecz był kontynuowany bardziej z pozycji ataku pozycyjnego, ale nam zabrakło takiej przede wszystkim konsekwencji, bo, bo rozegraliśmy ten mecz na takiej, w takich fazach, że pojawiały się dobre momenty, ale pojawiały się momenty też słabe, bardzo słabe. Mówię też o akcjach ofensywnych, o rozgrywaniu piłki, ale też i o, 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 o fazach obronnych. Ale też było kilka takich momentów, gdzie, gdzie powiedzmy potrafiliśmy fajnie przycisnąć, nawet rozegrać akcję pozycyjną dosyć szybko i kilkoma takimi szybkimi podaniami stworzyć sytuację, ale właśnie skuteczność, tego nam zabrakło. Także no, staraliśmy się w tygodniu, staramy się, tak, bo tydzień trwa, poprawić pewne, pewne rzeczy i, i, i teraz patrzymy już na, na ten mecz z Radomiakiem. No, sytuacja jest, jest dużo lepsza, bo, bo wraca po absencji kartkowej Landro. Wiadomo, że, że te problemy zdrowotne już ominęły Pawła Barnowskiego, już jest do naszej dyspozycji. No globalnie sytuacja kadrowa jest dosyć dobra i, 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 i tutaj jest to jakby na plus. Ja uważam Radomiaka za, je, za jedną z, z silniejszych drużyn w tej lidze, mimo że nie są powiedzmy w tej chwili na dwóch pierwszych miejscach w tabeli. Drużyna o bardzo dużym potencjale i bardzo niewygodna, co udowodniła też tutaj w meczu z nami, który, który przegrała dwa jeden, ale też pokazała w tamtym meczu też sporo dobrego. Bardzo trudny rywal, który ma bardzo dużo takich powiedzmy atutów w ofensywie, na skrzydłach i, i w pierwszej linii. Także no tutaj, tutaj musimy zagrać na, na bardzo wysokim poziomie swojej gry, dołożyć coś ekstra, żeby tutaj myśleć o, o korzystnym wyniku, o zwycięstwie.